Szanowanko, dzisiaj biorę się za naprawę i regenerację, że tak powiem, podnośnika typu żaba. I zaczynam od tego, żeby go wyczyścić z wszelkiego możliwego syfu. A więc tak, na kółkach miał tego typu zaślepki, to tak sobie one mają takie otworki, 4, więc zwykłym śrubokrętem podważamy. I wtedy tutaj było trochę już błota zaschniętego w jednym i w drugim. A teraz sobie wydłubuję błoto z tychże kółek. To już tak się z oporami kręci, ledwo, ledwo. Tutaj też jest pełno błotka. O, w tym kółku nawet tutaj widać, jak to na płasko jest wszystko zapchane. Także trzeba się tu wbić. Zaraz wjeżdżam jeszcze kompresorem wszędzie i ten cały syf wygarnę i wydmucham. Na początek sobie strzałem z udaru takiego o, odkręcamy te ruchome kółka. One są na takich koszyczkach z kulkami. Taka forma łożyska, natomiast te kulki tutaj się dosyć słabo kręcą, z lekkim oporem, więc za chwilę to będę wszystko przemywał i na końcu nasmaruję smarem łożyskowym. Tutaj jeszcze jednej kulki brakuje, może z jakiegoś starego łożyska uda mi się uzupełnić. No i to wszystko jeszcze, całe to mocowanie sobie przejadę standardowo szczotą na wiertarze, żeby tutaj było wszystko elegancko, czysto. A żeby to odkręcić, bo one były na takich śrubach z okrągłą końcówką, nie było tego jak złapać, więc tak zaparłem się żabą. No <clears throat> i wówczas udar dał radę, gdyż tak normalnie to mogłoby być ciężko. Teraz odkręcamy kolejne dwa kółka, no i cały taki podnośnik, te wszystkie śruby po bokach, żeby go rozłożyć na pół. Wszystko to sobie tak odkręcamy. Tu już mamy zdjętą tą pokrywkę. Kółka są zdjęte. Tutaj i rączka rozkręcona. Także tutaj śrubka, tu kolejna. I wówczas chyba już będzie można rozłączyć to niczym Mojżesz Morze Czerwone na dwie części przedzielić. Teraz trzeba by wyjąć te oto zawleczki z jednej strony i z drugiej. Mowa o tych tutaj i z tej strony tutaj. Ciężko to pokazać po świece, ale tu są tego typu zawleczki do wyjęcia. Tak się prezentują owe zawleczki po wyjęciu. No i mamy już rozłożone te blachy boczne oraz tutaj cały mechanizm z siłownikiem. Teraz idzie szczota na wiertarze i to wszystko trzeba będzie, że tak powiem, wypiaskować z syfu. A z tej środkowej części wyjmujemy te wszystkie ośki. Czyli tak, tutaj mamy tą środkową. Tutaj mamy takie Malutkie tulejki z jakiegoś tworzywa zrobione po obydwu stronach, trzeba je zdjąć. I wówczas powinno dać radę wybić ośkę. I jeszcze tutaj też mamy ośkę. Całość trzeba będzie elegancko odrdzewić i na końcu nasmarować. Dobra, jednak ta ośka jest przyspawana, tutaj się nie wyjmie. Ale po wyciągnięciu kolejnej zawleczki już jest tutaj do oczyszczenia. Oraz tutaj to chodziło bez żadnego łożyska, tak po prostu na wcisk, że tak powiem. Trzeba będzie to też oczyścić całkiem z rdzy. Tu mamy porównanie, jeden element już oczyszczony, a drugi do czyszczenia. Te dźwignie trzymają się tutaj na pierścieniach zegara, można sobie to zdjąć. No oczywiście tam już nie robiłem takiego skrajnego onanizmu, żeby tam te wszystkie dawne jakieś tam odmalowania, co mi kapnęło od lakierów różnych tam, żeby to czyścić, gdyż dosyć mocno się to tu wżarło. Nie taki jest tego cel, tylko z grubsza z brudu, syfu, rdzy, ale już tam malować tego nie będę, w końcu to jest sprzęt użytkowy. W każdym razie różnica, jak widać, jest, także jadę zaraz z czyszczeniem całości. No i mamy połowę wyczyszczoną. Taka jest różnica, tutaj sama rdza, a tutaj już się świeci. Także szczota na wiertarze i jedziemy. Wszystkie już elementy zewnętrzne mamy sobie odrdzewione szczotą na wiertarze. Teraz tutaj jeszcze to z zewnątrz sobie też przeleciałem. Tutaj był na końcu taki nalot dużej ilości rdzy, tak nawet wystawał na milimetr czy dwa, także został też spolerowany w całości. No i wykręcamy resztę. Teraz tą śrubkę odkręcamy. Już widzę, że tutaj na końcu jest sporo korozji. Zapewne trzeba będzie wymienić o-ring, który tam jest w środku. I dalej sobie porozkręcamy i zobaczymy, jak to będzie wszystko funkcjonować. Odpowietrznik wyszlifowany, można założyć nowy o-ring. Tutaj jeszcze w środku, w tym otworze, są na ściankach takie ślady rdzy, więc odpalamy sobie dremelka i postaram się je wszystkie usunąć. A po tej operacji patyczek higieniczny. Zgarnę ten cały syf kilka razy, później jakimś rozpuszczalnikiem jeszcze, ewentualnie przedmuchać, chociaż jest wtedy ryzyko, że te jakieś tam drobne opiłki by się do środka dostały, ale powinienem dać radę. No i mamy odkręcone kolejne śrubki. Tą tutaj malutką wyszlifowałem. Można dać nowego o-ringa. Tą wielką tutaj, która tutaj leży, trzeba było odkręcić udarem, gdyż normalnie nie chciała pójść, a udarem poszła. No i w środku jest też taka tulejka, która chodzi z o-ringiem.
Jak się ją wypchnie. Dobra, zrobię cięcie i wypchnę i pokażę, o co chodzi. Na tej tulejce znajduje się taka rozcięta podkładka, która idzie najpierw od góry, jak tutaj jest góra, to idzie podkładka, a później idzie ten o-ring. Ten o-ring już jest w dosyć słabym stanie, więc go też wymienię. No i trzeba jeszcze całość najpierw wyszlifować, żeby tutaj nie było żadnych syfów. I tak samo na tej tulejce z zewnątrz wyszlifuję i od wewnątrz też się postaram to wszystko wyczyścić ładnie. Można by się też pokusić o wymianę oleju w samym podnośniku, natomiast ja nie mam kupionego, poza tym jestem popeliniarzem i poza tym jestem sknerą, więc nie będę go zmieniał. W każdym razie, w razie czego można by to zlać. Tutaj jest koreczek do dolewania. A ja zostawię tak jak jest, bo nic mi się nie wylało w zasadzie. Wszystkie te ruchome części sobie odrdzewiłem. Można dać nowe o-ringi, także i tak powinno być git, gdyż podnośnik nie był w stanie agonalnym, tylko na przykład u mnie sam się już do końca nie opuszczał, a raczej powinien, więc tak chodziło to trochę opornie. Poza tym, o, na przykład to była główna jego zmora, że tu było tak przykorodowane, że ciężko to było nieraz ruszyć bez kombinerek, a to powinno chodzić elegancko palcami. Zakręcanie, odkręcanie, żebyśmy mieli zawsze pełną kontrolę nad tym, a to też chodziło ciężko. Nieraz jak się zakręciło, to musiałem lecieć po kombinerki, żeby to odkręcić, bo nie szło tego ruszyć. Więc tamte części odrdzewię i składam na starym oleju. No dobra, to całość mamy wyczyszczoną, złożoną na nowych o-ringach i przystępuję do montażu w odwrotnej kolejności. Rozruszałem sobie te wszystkie kuleczki, które tutaj są. Uzupełniłem ten jeden brak, który był z jakiegoś tam dawnego kółka od łożyska. Wszystko już się luźno kręci. Nie będę tego smarował, gdyż to połączenie nie jest takie szczelne i mogłoby się tam sporo syfów w tym zbierać. Natomiast jeszcze przeszlifowałem sobie z rdzy całe te bieżnie, żeby pod tym wszystko elegancko chodziło. No i składam kółka. No to mamy całość poskładane. Kółka się elegancko, luźno kręcą. Tu się wszystko... O. Hyc, hyc. Normalnie rączką bez żadnej siły.
Tu się wszystko ładnie podnosi. Ta rączka również lekko chodzi, a się przycinała. Zwalniamy sobie. I się cofa. I teraz tak, w tym ostatnim jeszcze etapie. Tutaj jak widać, o, jeszcze delikatnie sprężyna ciągnie, ciągnie, ale to tak do końca chyba nie zjedzie, więc albo by trzeba było wymienić sprężynę, albo tutaj przespawać ten uchwyt nieco dalej, albo nawiercić w tej części wewnętrznej uchwyt też nieco dalej w tą stronę, żeby ona mocniej ciągnęła. Natomiast na taką wysokość, jaką ona zjeżdża tutaj, hyc to jest tam jakieś, nie wiem, będzie powiedzmy z 11 cm, to i tak jest spoko, bo jakby zjeżdżała tak już całkiem do końca, no to ja mam normalne fury, nie mam żadnych tam niskich, więc zawsze i tak kilka dodatkowych takich ruchów by trzeba było wykonać, żeby to podpompować, więc jak teraz na tym etapie się zatrzymuję, no to jest idealnie. Ale jak coś, to jakby ktoś chciał, no to albo właśnie wymieniamy sprężynę na nową, albo tutaj przespawujemy sobie uchwyt, albo tutaj wiercimy dalej. I wtedy by to już ciągnęło do końca, do całkiem najniższej możliwej pozycji. Więc taka nieco popeliniarska regeneracja, natomiast w moim wypadku bezkosztowa całkowicie, bo nawet olej nie był wymieniony, a wszystko działa elegancko. Pozdrawiam, subskrybujcie, lajkujcie i klikajcie w reklamy barszczu.